Lecimy z kolejnym shortcikiem. Haja! Lecą punkciorki. Duplikat pierwszy skin to tutaj duplikat. Drugi skin to też duplikat. No dużo razy dostaję te duplikaty. No i co? No i co? No i nic. Tą legendę dostałem na poprzednim shortcie. Szkoda tak naprawdę. No dobra, już myślałem. To ciebie dostaliśmy chyba na przed, przed poprzednim shorcie. Kolejny duplikat pingwina to już dawno dostaliśmy, chyba na odcinku dostaliśmy pingwina. Ciebie też chyba na odcinku dostałem. Ten odcinek był tak naprawdę najlepszy chyba w moim życiu. Już myślałem, a to jest T-Rex. Skin T-Rexa, który duplikat oczywiście. Autentycznie to był duplikat. Duplikat na pewno. No tak. Ogólnie mm, z reszty tych punktów nagram już kolejny odcinek dla was. So, ostatni spin pewnie teraz leci. No tak, na pewno. No więc pa.